Witam was wszystkich bardzo serdecznie w drugim odcinku z Build Battle. Dzisiaj ze mną Honor TV.
Jestem i mam skina!
No masz Alexa. <laughs> Dobra.
Alex? Jak mam Alex? Aha, bo na Sigma nie widać tego skina.
Dobra, to może ja robię cięcie i widzimy się już na pierwszej arence.
<laughs>
Dobra, jesteśmy już na pierwszej arence. I po Honor powiedz coś o sobie.
Już w tamtym odcinku mówiłem coś o sobie, nie będę ludzi zamęczał, ale no nie, ale głupi temat. Ale zachęcam ludzi do wejścia na mój kanał, na którym niedługo będzie film z prosiaczkiem.
Nether.
No, Nether ulubiony. Znaczy moje <laughs> nie ulubione, znienawidzone. <laughs> Bałwana można. No i na moim kanale niedługo będzie film z prosiaczkiem, nie możemy się doczekać.
U, zlagowało.
Dobra, to rozpoczynamy
Poczekajcie, widzowie,
budowanie.
mam lagi.
Nie. Głupi temat, Nether, no nie dali jakoś tego ścisłowo.
Dobrze.
Ścisłowo jak dla mnie było, nie wiem, na przykład tarcza. Wtedy już by było szczegółowo, a nie Nether.
Budujemy Nether. Zobaczcie, widzowie, że na lagach jest, ale to nieważne.
Nie, jak kupujesz neta w Biedronce, to mogę się tego spodziewać.
<laughs> Nie, on nie był w Biedronce, tylko w Tesco. To jeszcze lepiej, co nie?
Zero.
To będzie jakaś góra.
No, nie pogrążam się już. Pamiętaj Nether, żeby nie było tak jak w ostatnim odcinku, który nagrywaliśmy. Co była siatkówka, a ty zaczynasz koszykówkę. Pamiętaj Nether, nie, kurde, Island, czy coś.
<laughs>
Nether. A w ogóle piszcie w komentarzach, kto oglądał ten odcinek. Do którego momentu wytrwaliście z moim piskliwym głosikiem.
No właśnie. Co to jest?
Się tam usłyszeć.
Dobra, było malutkie cięcie, bo coś mi się stało z audio. Jak sami chyba słyszeliście. <laughs> Ale to był mały fail, ponieważ gram na troszkę zepsutych słuchawkach. Znaczy tutaj mam obok słuchawki, ale one są po prostu zacinają. To znaczy nie słychać osoby, która rozmawia ze mną na Skype'ie. Także jest no źle.
Także no. <laughs> Dobra, ja tutaj zbuduję fortecę.
Nie, ej, nie mogę nawet ognia dać. To co ja mam, kurde, zbudować?
Lawę na przykład, tak jak ja.
Gasta, kurde, zbuduję.
<laughs> O, ja tu Withera zbuduję, o ile się da.
Co? Bo ja nawet nie pamiętam, jak Wither wygląda.
No zbuduję tutaj Withera. Tutaj taka będzie malutka forteca. A i dziękuję wam widzowie za 300 subskrypcji. No oczywiście zapomniałem podziękować. Hehe. I niedługo będzie też jakiś specjal, godzinny odcinek. Godzinny, nie wiem, czy to będzie przesyłać.
O, i każdy, kto subskrybuje kanał, dostanie niesamowity prezent od prosiaczka, każdy. Więc subskrybujcie pod koniec odcinka, powiem wam, co to jest. Nie stresuj się, prosiaczek. Nie stresuj się.
No Jezu, już się stresuję.
Nie stresuj się, to naprawdę... Albo powiem wam teraz, nie możecie się doczekać. Ten prezent to to, że będziecie otrzymać powiadomienia o filmach. Po subskrybowaniu obok jest taki... Jeżeli jesteście na komputerze, to zębatka, jeżeli jesteście na telefonie, to jest taki dzwoneczek. Kliknijcie go i będziecie otrzymywać powiadomienia o wszystkich filmikach tego użytkownika.
Aha, ściągnięto od wiśni 100% JP.
No wiem. Nie, bo Wiśnie to robi i mi się to mega podoba.
Netherowa cegła. Szybko, szybko, szybko.
Chociaż on mówi taki tribik. Taki tribik.
Tribik.
Boxdel ostatnio powiedział o dzwoneczku. I o, co ja tu, o tej zębatce. Jezu, ja nie umiem gasta budować.
Ej, 30 sekund zostało.
Co? Nie, nie zdążę.
Też nie zdążę. 8.
Nie obraz, ramka. To szybko. No nie!
<laughs> Moje. <laughs>
Jeszcze mam laga. Co? Co się stało? Czy klawiatura mi przestała działać, czy co?
Mało czasu było.
Jest.
<laughs> Dobra, sorry, że tak mało gadamy, ale...
Fajne.
No, takie... No, ludzie dają, może być.
No nie,
No, no, no.
jak dla mnie zajefajne.
PL Radio. A, chciałem zbudować portal.
No lepsze niż moje.
Ja daję fajne.
Ja też daję fajne. Mi się podoba. To będę zajefajne.
No mi też, tylko ten gaz ma trochę dziwnie wygląda.
<laughs> To chyba nie możesz się doczekać mojego.
Mm.
Ej, typek ma tego skina tego, jak to się nazywa, Deadpoola, którego ja używałem 5 lat temu.
Pinyć, pinyć.
Nyć.
Pinyć, pinyć, pinyć lot tobu. Ej, to miał być Nether. To miał być Nether, a nie to, co zrobiłeś.
A, może być.
Daj 2 na 10. Albo nie. Nie, 3 razy nie daję, bo to po prostu... Znaczy nie, może 2 na 10, bo to tak jest.
Ja dałem może być.
Zombie Mati. Zombie Mati, no to tu już daję fajne.
Nie, ja już patrzę, jak wygląda Gast. Dobra, Gast nawet nie ma oczu. A mój ma oczy, jedno oko przerażające. Fajne.
Zapomniałem o najważniejszych rzeczach w Netherze. O, oho, on tutaj zrobił samą lawę.
A to co to?
Gaz bez oczu, tu jakiś netherrack.
Co? Ej, on go nabije oczy.
I tu kawałek fortecy. O, skrzyneczka. Nie, ja daję 2 na 10.
A ja... Pff, dobra, też wolno. Albo dobra, może być, bo lepszy od mojego.
No bo tak jest sama lawa. Aha, lepsze od mojego. Naprawdę? Lepsze od mojego?
Jak lepszy od twojego?
Lepsze od mojego?
Ja powiedziałem lepszy od mojego.
A. <laughs> No to chyba, że dobra. On tu też chciał Withera zrobić tak jak ja. <laughs> O. O, brodawki tutaj są. Nie, tutaj daję...
Się?
Może być.
Nether w 20. Ej, mi się podoba. On dużo tych zachował.
Brodawek.
No, fragmentów potrzebnych.
Potrzebnych fragmentów. Daję oczywiście.
Mi się tam podoba.
<laughs> O, 2 na 10. Znaczy 3 razy nie.
Nie wiem, co to jest.
Netch. Netch. On tutaj napisał netch. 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 Netch.
YouTube, oceniajcie to. Oceniajcie tę budowlę.
A możecie zrobić netch 1H.
Tylko proszę nie oceniajcie mojej. To jest moja. No to oko. Wiem. Niech ludzie wiedzą.
<laughs> Co to jest? Nie, dobra, dobra, daję ci... O kurde, zapomniałem ci dać. Które masz miejsce?
O, tak mi pisze. No co chodzi? Cały czas mi 10. miejsce pisze, co mnie bardzo stresuje.
Szkoda, niestety. Dobra, to był ostatni, to była po prostu ostatnia mapka.
Tutaj dałem fajne.
Także to była ostatnia mapka. Ostatnia mapka, bo to była tylko jedna i ostatnia. <laughs> Dobra. My się będziemy żegnać, także no cześć, wbijajcie na mój kanał i na kanał Honor TV. Także trzymajcie się, cześć.
Do widzenia. Żegnam się z wami.